Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmie i chciałbym pokazać, jak wejść do menu serwisowego w telefonach Sony Ericsson. Chodzi mi o te tradycyjne Sony Ericssony, jak na przykład ten W995, a nie o te dotykowe, ani te na Androidzie. Do menu serwisowego wchodzimy naciskając strzałkę w prawo, gwiazdkę, w lewo, w lewo, gwiazdkę, w lewo i gwiazdkę. Właśnie teraz jest menu serwisowe, zaraz pokażę, co dokładnie się w nim znajduje, a teraz wyjdę i jeszcze raz pokażę, jak wejść do niego. Więc naciskamy strzałkę w prawo, gwiazdkę, lewo, lewo, gwiazdkę, lewo, gwiazdkę. Pierwsza zakładka to informacja o usługach. Znajdziemy tutaj informację o modelu, o oprogramowaniu w telefonie, dokładna wersja softu tutaj jest podana oraz można sprawdzić też, czy do naszego telefonu były wgrywane sterowniki do głosu, aparatu itd. Tutaj właśnie jest podana aktualna wersja sterownika wyświetlacza, wersja oprogramowania kamery, kamery do wideo połączeń i możemy sprawdzić, czy po prostu ktoś przed nami, jeżeli kupujemy telefon używany, wgrywał właśnie sterowniki, aktualizował. Blokada karty SIM, szczerze to do końca sam nie wiem, co to jest i o co tutaj chodzi. Konfiguracja, tutaj jest numer e-mail, reszta nie wiem, co znaczy, jest też zakres GSM. I licznik rozsuwania. To jest też dosyć ciekawa opcja, można sprawdzić, ile nasz telefon już był razy rozsunięty. Mój był 39,5 tysiąca. Ustawienia usług. Tutaj można włączyć i wyłączyć ładowanie przez USB i też jest włączanie i wyłączanie trybu deweloperskiego Java. Testy usług. Test diod i podświetleń mi się podoba, to dosyć fajna rzecz. Test klawiatury. Naciskając klawisze po prostu nie da się stąd wyjść. Trzeba chwilę poczekać i po prostu to samo zniknie. Następnie jest test głośnika oraz głośnika słuchawki.
Następny mikrofon. Nagrywam teraz film moim Kodakiem Z8.
Nagrywam teraz film moim Kodakiem Z8.
Alarm wibracyjny. Po naciśnięciu przycisku po prostu telefon wibruje. Kamera to po prostu obraz z kamery. Oraz druga kamera wideo połączeń. Teraz właśnie widzicie mnie i Kodaka Z8, którym nagrywam. Dioda lampy błyskowej. Przyspieszeniomierz. Sam do końca nie wiem, co to jest, jakby podawał współrzędne, ale GPS nie jest włączony i nie wiem po prostu, skąd te dane się biorą. Karta pamięci jest włożona, radio FM nie ma słuchawek, zegar czasu rzeczywistego, nie wiem też, co to jest. Ok. Łączny czas połączeń jest tutaj dziwnie pokazywany, jest 26, nie wiem, co to oznacza, to 26 po prostu. Zabezpieczenia i GPS. Tutaj możemy zrobić taki szybki teścik GPS-a oraz wyczyścić pamięć podręczną właśnie odbiornika GPS. Następna zakładka to są etykiety tekstowe. Są to wszystkie po prostu komunikaty w tym telefonie. Jak widzicie właśnie, związane z ładowaniem baterii na początku były i teraz wszystkie inne. Jest naprawdę mnóstwo tutaj. O, dobra, nawet dalej nie będę szedł. No i tak właśnie wygląda menu serwisowe w telefonach Sony Ericsson. Myślę, że to wszystko, co miałem do powiedzenia o menu serwisowym i zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmów, do subskrypcji mojego kanału. No i cześć!